Witam Państwa w Sochaczew. Dzisiaj goszczę dwóch członków zarządu Nowej Bzury. Mariusza Wiciaka, prezesa, witaj Mariuszu, i Rafała Walczaka, sekretarza klubu.
Dobry wieczór.
Tak jak ktoś patrzy na historię tego naszego sportu tutaj szeroko rozumianego sochaczewskiego, no to zarządy Bzury w ostatnich latach zmieniają się bardzo szybko. Czy jesteście w stanie powiedzieć, którym zarządem, tak zwanym nowym Bzury jesteście?
Tak, możemy powiedzieć, że jesteśmy pierwszym zarządem Nowej Bzury, czyli nowego stowarzyszenia, które założyliśmy, czyli Stowarzyszenia Klub Sportowy 1929 Bzura Chodaków. No, założyliśmy to stowarzyszenie po to właśnie, żeby odciąć się raz na zawsze od tych zarządów, które były przed nami, które zrobiły, co zrobiły z piłką w Chodakowie.
A na dalszą część rozmowy zapraszam na aplikację i stronę e-Sochaczew, a sponsorem dzisiejszej rozmowy jest salon optyczny Śliwińscy Kontakt przez stronę i aplikację e-Sochaczew.